Siemanko widzowie. Dzisiaj będzie temat o Mistrzostwach Świata. Tak więc może Wam opowiem, kogo Polska ma w grupie. Meksyk, z którym zremisowaliśmy, Arabię Saudyjską, z którą wygraliśmy 2-0, a z Meksykiem zremisowaliśmy 0-0. No i z Argentyną się okaże, czy wygramy, czy przegramy, czy zremisujemy. Wystarczy nam tylko remis, widzowie. I już przechodzimy do innej grupy. Tak więc może Wam trochę opowiem ciekawostek o Argentynie. Tak więc widzowie, Argentyna jest ciekawa dlatego, że na swojej fladze ma słoneczko. Czemu? Tego sam nie wiem. No i może Wam opowiem o kilku piłkarzach. Leo Messi, bardzo dobry napastnik, grał w Barcelonie, ale przeniósł się do Paris Saint-Germain. Neymar, bardzo dobry zawodnik, też grał na początku w Barcelonie. I się przeniósł, ale nie wiem gdzie. No i jeszcze o jednym zawodniku. Suarez. Jest bardzo dobry, grał, ale to nie tylko Leo Messi jest z tej Argentyny i Suarez jest bardzo dobry. Grał też oczywiście w Barcelonie i przeniósł się nie wiem gdzie. Tyle ciekawostek niestety mam. Jeszcze tak dużo się nie dowiedziałam, bo jestem młody, mam 6 lat. I do widzenia. Widzimy się w następnym odcinku. Potem pokażę Wam tabelę.